Przeczytany tekst to fragment mowy pożegnalnej z ostatniej wieczerzy, która u świętego Jana ma inny przebieg niż u pozostałych ewangelistów. Jezus zapowiada, że wyrusza w drogę i żegna się z apostołami. Celem jego drogi jest dom Ojca. Chce tam zabrać także swoich uczniów. Ten dom to nie miejsce chwilowego pobytu, ale prawdziwy dom, gdzie się pozostaje na zawsze. Drogą, która tam prowadzi, jest sam Jezus. Jeśli będziemy kroczyli Jego śladami, na pewno znajdziemy się tam, gdzie On. Tak można by streścić dzisiejszą perykopę. Jezus przywołuje obraz domu Ojca. Przy pomocy tego jednego słowa dom ożywia klimat rodzinnego ciepła, intymności i serdeczności. Pokazuje uczniom zupełnie inny obraz Boga niż ten, o którym słyszeli od uczonych w piśmie. Nie mówi o lęku i strachu wobec tajemnicy sakrum, ale o bliskości i ufności w przebywaniu z Bogiem Ojcem. Słowa, które słyszą apostołowie, są dla nich tak nowe i tak niewiarygodne, że Jezus zwraca się do nich w tonie usilnego zapewniania. Gdyby tak nie było, to czy mówiłbym wam rzeczy nieprawdziwe? Czy oszukiwałbym was? Zapewnia ich, że jeśli mu zaufają, mogą być pewni, że zamieszkają razem z nim w domu Ojca. Jednak odkąd zaczął im mówić o swoim odejściu, słuchają Jego słów z zatrwożonym sercem.